Kapslu.
Zdrowy jesteś?
To jest chuj. Ja mam jedno pytanie kluczowe.
Chory na głowę.
Dostałeś kurwa tą pralkę czy nie?
No nie!
Nie kupił ci? Dzięki za kapelusza.
Nie.
A zdrowy jesteś?
I Paulina się na mnie obraziła za to.
Czy zdrowy jesteś?
Za co?
Za to, że popsuli mi pralkę.
A to jest twoja wina, że ci popsuli pralkę?
No nie, ale właśnie się na mnie obraziła.
Ja pierdolę, prawdę ktoś mówi, to nas jeszcze obraża, ty. Nie rozumiem.
Pierdolę. Sponsor jest kotem. A, jeszcze, zapomniałem, że ze 130 tysięcy złotych na gifty wyjebał sponsor, nie? To zapomniałem ci powiedzieć.
Dlatego teraz mieszka, kurwa, w kanciapie, kurwa.
<laughs>
Człowieku.
No ale TikToki.
Tu samochód, tu ten, ja pierdolę.
Alan oddał? Ale to ja mu prędzej.
Co?
Nic. Nie interesuje.
Nie no, Mistrzostwo Świata.
To jest.
Ty jak mój plecak?
To jest.
Żyje?
A ja on został w Tajlandii, nie chciało mi się go przywozić.
Tak. To jesteś, kurwa, 6,5 koła w plecy, ty.
No a jak 6,5 koła, kurwa, dwie dychy dam ci i spierdalaj.
Dwie dychy to ci wyjebie, kurwa, w liścia na sali.
Ty, słuchaj, kurwa, gamoniu.
Ty, ile razy byłeś w Tajlandii na treningu?
Chuj.
<laughs> 5 razy, kurwa, chłopie.
Co ty mówisz w ogóle? Kto ci tak powiedział?
No to ci to są trenowali.
Co?
Ci to trenowali.
Stary, co ty pierdolisz w ogóle?
5 razy byłeś na sali, człowieku.
Tak, 5 razy byłem na sali, weź, wariacie, co ty w ogóle świrujesz? Proszę cię. Nie gadaj.
A resztę przychodziłeś na...
Bo cały styczeń i połowa lutego trenowałem.
Mhm.
Zanim zacząłem
Wciskam turbo, robię kółko M dwójką. Dzisiaj tańczę i chuj, jutro ciepły bourbon, zimna cola. Uno momento, czas na gola.
Mistrz patelni Złota Wara. 10 złotych. Alanik dla Irka nowe A8 kupik, nie ma problemu, zarabia na nasze z 15 tysięcy, jest sam bez dzieci, dada w leasing bez problemu, żeby ten czyści chuj dworcowy mógł się wozić po klientach. A może ty byś jej BMW dal i przebił Irka, hahaha.
Dać to i mogę iść z liścia, jak chcę.
Kurwa, Ala, na to trochę niehumanitarne.
Zapnij pas, wciskam turbo, robię kółko M dwójką. Dzisiaj tańczę i chuj, jutro ciepły bourbon, zimna cola. Uno momento, czas na gola.
Domi. 10 złotych. No słowa Grześka wypowiedziane pod wpływem tego brudasa Karoliny. Niech ta obleśna dziewczyna zniknie z tego internetu albo niech Irek przygarnie tego kapsla do siebie i schowa przed światem, będzie spokój.
No taka prawda, ja nie mogę, ty. Że ona cały czas się ośmiesza, no cały czas.
Ty, dobrze, że wróciłeś, bo Paulina chodzi na randki do Boxdela, ty.
Dzięki za dychę.
<laughs> Widziałem. Ty też tam chodzisz.
Adrian, a co powiesz na story, kurwa, które wstawiłem dzisiaj z Irusiem?
Ja jako mentor, ja jako mentor.
Fajne. Bardzo
Ładnie, ładnie, ładnie Irek wywijał, nie?
podobało mi się. A ty, Alan, co tam robisz?
Ja jako mentor jestem.
Mentor?
No.
Co, i jakieś małolatki tam zapraszacie?
Nie, ja mam dziewczynę.
Alan już taki nie jest.
Jakieś czternastki?
Ja mam dziewczynę, wiesz?
Alan już taki nie jest, Alan, Adrian.
Czternastkę też?
Ja nie wiem, co ty robiłeś w Tajlandii, ja nie mów mi tak.
Nie wiem, no bo... A co tam?
Adrianowi się pojebał wiek, kurwa.
Ja wiem.
Wow, dzięki Gosia! No, mi tak się kojarzy tam.
Kurwa.
No ja wiem, no tam tak. W Tajlandii się nie.
Ale...
Nie w Tajlandii.
No.
Co, zakochany jesteś?
Co?
Zakochany jesteś? Z randek masz tą dziewczynę? Od Boxdela?
Nie obrażaj mi dziewczyny, dobra, bo ci wyjebie w zęby.
No pytam się! Co przez internet zrobić na pinaczu?
Nie, nie z randek.
To dawaj!
Nie, nie, nie mów tak, nie mów tak, serio, ja ci chcę, to mogę zaraz przyjechać.
Chodź! Do kozaku! Podnieś to będzie pu, pu, pu! Co ty myślisz? Że ja będę z tą szarpą, ja strzelam od razu.
Strzelać to co możesz w łeb, ty.
Gdzie mogę strzelić?
No.
No pytam się, no bo chodzisz na randki, kurwa, no to i mówisz, że masz dziewczynę, no to połączyłem fakty, gamoniu.
Normalnie poznaliśmy się na Sylwestrze.
No to co robisz na randkach?
Mówię ci, debilu, że oceniam, kurwa. Mówię, jestem mentorem.
Co oceniasz? Laski oceniasz?
Nie, mentorem jestem, jak kurwa byłem wczoraj, jak było...
Czyli co? Bo ja nie oglądałem tego, ja nie wiem, co to kurwa mentor.
No zobacz sobie, kurwa, potem gadaj, debilu.
Nie mam czasu, stary, nie mam czasu.
Tak, nie masz czasu, konia walisz, kurwa, cały
Dzięki, Ewa.
No na przykład, wolę se konia walić, kurwa, niż oglądać, kurwa, jakieś live'y, ty.
dzień, kurwa. No. Prosili mnie tak samo swojemu, bo kurde, ogłosili moją walkę i muszą promować mi moją osobę, ja powiedziałem po co. No ale mnie prosili, żebym swojemu przyszedł, więc przyszedłem.
Jak się twoja dziewczyna nazywa?
Sara.
A skąd ja mogę ją znać?
Nie może jej Tak.
Ja pierdolę, co za pytania, skąd mogę ją znać?
No bo mi tu ktoś napisał, że znam ją.
Nie znasz jej, bo się prowadzi. Co? Nie.
Nie wiem, no. Dziewczyna Alana to Sara, zna się Polak. Ja nie wiem, ja się pytałem.
Nie znasz jej. Nie znasz jej. Nikt nie zna.
Ale w ogóle ci powiem coś, ale to jak się live skończy, przypomnij mi potem.
Co?
No to, ale to jak się live skończy, przypomnij po prostu, bo sobie teraz przypomniałem.
Jutro możesz dzwonić. Ja tylko się na chwilę odpaliłem, żeby...
Ja też zaraz kończę.
Dawno się nie odpalałem. O, tyle się kurwa, wiesz, dzieje.
A o co chodzi, że testy będziesz robił na ojcostwo?
Nic, ja się już raz się wypowiedziałem, nie chcę się gadać o tym temat.
Wolę stać, tylko olbrzymie landryny. Tylko moje złote włosy, wiem, że masz dużo ochoty. Trzymaj mocno swe klejnoty, nie stać cię na moje hobby.
Rob. 10 złotych. O, jest York Angie. Mateusz, czy właścicielka pozwoliła ci dziś robić live z Adrianem?
Tak.
Czy jeszcze nie zdążyła wymyślić na niego farmazonów?
Nie usłyszałem.
Co?
Widziałam. 10 złotych.
Czekaj, odpalę jeszcze raz.
Powiem tak, Mati Rudy sprzedawczyk chroncie od takich kolegów. Adi był spoko, ale zmienił się i gwiazdorzy. Alan ma na wszystko wyjebongo, ale mówi prawdę. Z tego wszystkiego wolę Alana. Mateusz i Adi fałszywiec.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Ja też fałszywiec?
A, jesteśmy w Team Fałszywi.
Ja nie jestem fałszywiec. Ej, dobra, słuchaj to.
Dawaj.
Wolę stać, tylko
Czekaj, wyciszę dźwięk tylko.
Alan, jesteś na dnie, wiesz o tym meczu. <laughs> Tak.
ochoty. Trzymaj mocno swe klejnoty, nie stać cię na moje hobby.
Słuchaj.
Rob. 10 złotych. O, jest York Angie. Mateusz, czy właścicielka pozwoliła ci dziś robić live z Adrianem? Czy jeszcze nie zdążyła wymyślić na niego farmazonów?
Pięć róży.
Ale że kto, kurwa, bo nie komu, że Andzia?
Że ty jesteś, kurwa, York Andzix i czy pozwoliła ci robić ze mną live'a? Czy jeszcze nie wymyśliła na mnie farmazonu?
Przecież to na odwrót jest. Przecież to Andzia mi oddaje 40% kurwa ze swoich zarobków, nie na odwrót.
<laughs>
Kurde, TikTok 70, 40 to jeszcze ona dopłaca.
To się nie opłaca robić, kurwa.
Ale no podpisała, no to podpisała, kurwa, nie?
Znaczy musi dopłacić za to, że live robi.
<laughs> Dlatego tyle robi, nie?
Ja pierdzielę.
I to on kurwa na cycki nie zarobi ten.
Ty, bo Andzia dzisiaj zarzekała się, Alan, że napisze dzisiaj o zwrot pieniędzy, że masz jej odesłać pieniądze za koszulkę, bo ona już wkurwiona jest.
Za jaką koszulkę?
Mówiłem, że odebrała ją ten. Osobiście.
Powiedziała, że ona już nie ma siły, nie? Od 2 miesięcy mówi, że się prosi o koszulkę od ciebie.
Dostanie, dostanie.
Przestań, Grażyna, co mnie to obchodzi?
Podwójnie mamy wariaty, podwójnie punkty.
Przestań pisać takie rzeczy, Grażyna, nie interesuje mnie to.
Dzięki Dominiczko, dzięki Agnes. Dziękuję bardzo.
Lalisia, mogę cię prosić?
Ja pierdzielę, Olcia, dziękuję bardzo.
Nie wpierdalam się w czyjeś życie prywatne, mnie to chuj obchodzi. Dla mnie to co mogą sprzedawać.
Dzięki za róże.
Dostanie to.
Cytrusy se mogą sprzedawać na targu nawet, chuj mnie to obchodzi.
Kto?
Nikt.
10 sekund jeszcze wariaty, podwójnie mamy 10.
Cześć Azja. No ja mówiłem, apelowałem o Muharażę Boxdela, nie?
No właśnie, ja bym właśnie tego pesela się podjął, nie? Tego pesela bym się podjął, nie?
Dzięki Ewa. Nie Pesela, kurwa, a co, o Muharaży już zapomniałeś?
Maharadża, ale nie, tam wizualnie chodzi o zmianę, nie to, że w deklu, bo u Maharadża trzeba w deklu popracować, z deklem trochę, bo jest niepewny siebie. A u niego trzeba wizualnie popracować.
A.
No.
Narol to mucharacza opierdziel. Dzięki wielkie, Gosia. <laughs> Ale
Nie to Karolinie ciągle gadać, bo z Karoliną ta sytuacja mnie dotyczy. Tak jakby, bo było u mnie w chacie.
Tak, oczywiście.
No.
Pozdrawiam Tomeczka, BR Cars, moi drodzy. Niedługo będą większe, lepsze informacje.
No.
Bo naprawdę szykuje się coś fajnego. Pierwszy raz widziałem, żeby ktoś... O kurde! Co to jest ty?
Ale śmiałem się z Karoliną, żeby te sobie coś robić.
Jarana, dzięki bardzo.
Ale ci ktoś palucha przyłożył, Alan.
Nie, zabawa milenium. Nie wiem, co to jest. Moi drodzy, pierwszy raz widzę coś takiego, że gościu ma dostęp do...
Moje złote włosy, masz dużo ochoty.
Ej, cio.
Trzymaj mocno swe klejnoty, nie stać cię na moje hobby.
Strąg. 10 złotych. Amik aport pani jak wróci, będziesz mógł oblizać jej uciszonego dzyndzla i przynieść patyczek. Naczelny pierwszy pasztet TikToka.
Skąd oni ludzie to biorą, nie?
Już słyszałem tylko pierwszy pasztet TikToka, o co chodzi? Weź przeczytaj.
Ami Kaport, pani jak wróci, będziesz mógł oblizać jej uciszonego. Nie wiem, stary. Nie wiem, o co chodzi w ogóle.
Dobra, ty, słuchajcie, wariaty, ty pierwszy raz ostatnio spotkałem takiego Tomeczka z BR Carsu i człowieku jest taki gość, który ma wcześniej informację, zanim ktoś wystawi samochód na OLX-ie, nie? On już ma to pierwszy, zanim wszyscy widzą na OLX-ie, ty.
To zajebista baza, nie?
Wiedziałam.
No.
10 złotych.
Ale co, auto czy co?
Naprawdę jesteś sprzedawcą farmazon.
Auta, no, z Niemiec.
Największe zasięgi to ty robisz na dziewczynach i nic od siebie nie dajesz.
Bo nie daje swojego życia prywatnego.
Grzesiek nie był pewny Karoliny, to sobie pisał. A niestety Karolina jest od dnia na dzień wiek.
Bo ja nie jestem kurwa głupi, żeby swoje życie prywatne wpierdalać do internetu, tak jak chłopaki. Że myślicie, kurwa, słyszeliście, żeby Adrian albo Alan wam się żalił ze swoich problemów kurwa prywatnych? <laughs> Bo ja nie słyszałem na przykład.
Smutno mi, o ja pierdolę.
No taka prawda, człowieku, jak można się żalić w internecie ze swoich problemów prywatnych?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Alan? Alan kurwa wszystko wyrzuca, całą prywatę.
Ty czemu tu nie ma głosu? Ale tutaj.
Ciężko jest się kurwa nie przejmować. No rozwodzę się, no dostałem kurwa, ona mi napluła w twarz, wbiła nóż w serce, w plecy i jeszcze kurwa nasikała i nasrała na moim.
Czekaj, czekaj.
<laughs> Role się odwróciły.
No i mogę
No?
Role się odwróciły, w końcu to nie on to robił.
Kurwa, bo on chciał. O kur...
Odkąd zobaczyłem ją, świat stanął mi na głowie. Wtedy nie wiedziałem,
Nie stawał mu, znałam, że kocham Skolima.
chyba wam się w głowach pojebało to
<laughs>
A co ma Lucy?
resztę. Żeby grilla kupić zamiast wybielić zęby. Głowy macie puste, a na szyi diamenty. Możesz wydać.